Słyszeliśmy, że jest pan pomocnikiem świętego Mikołaja.
Proszę?
Słyszeliśmy, że jest pan pomocnikiem świętego Mikołaja.
Jestem.
E, co pan przygotował dla, dla nas, dla najbliższych?
To jeszcze się okaże, co, co to będzie, no.
My byliśmy bardzo grzeczni, więc my liczymy na jakieś prezenty. Może ma pan coś w plecaku dla nas?
Nie mam nic na razie, no.
No to jak pan pracuje? Święty Mikołaj zadowolony?
Tak?
A kim z zawodu jest święty Mikołaj?
Proszę?
Kim z zawodu jest święty Mikołaj?
Nie wiem, kim jest z zawodu, no.
A poznał pan świętego Mikołaja, jak pan, skoro pan dla niego pracuje?
Proszę?
Poz...
Tak.
I jaki jest święty Mikołaj z charakteru?
Bardzo dobry.
Bardzo dobry. A co by pan sobie życzył na te święta?
Co, co dużo można sobie ży, ży, życzyć sobie, no. Aby zdrowie było. A pieniądze to rzecz, proszę panią, jest na, na, nabyte. Jak nie ma zdrowia, to pieniądze, pieniądze są niepotrzebne, no, nikomu, no.
Dziękuję bardzo. Wesołych świąt.
Nawzajem, dziękuję.